Podczas wspólnych posiłków w starożytności istniał taki zwyczaj, że gospodarz, głowa domu, chcąc okazać komuś swoją życzliwość, podawał mu jakiś smakowity kąsek. Tak robi dzisiaj Pan Jezus, podaje Judaszowi kawałek chleba, upomina się o jego wierność. Jezus jest wzruszony, bo widzi, że traci swojego ucznia, swojego przyjaciela. Kiedy jesteśmy kuszeni przeciwko wierności Panu Jezusowi, przeciwko naszemu powołaniu na przykład w życiu małżeńskim, w życiu kapłańskim, wtedy, gdy nasze życie duchowe, nasza tożsamość w Panu są jakoś zagrożone, Pan Jezus często upomina się o nas. Upomina się jakimś delikatnym gestem, coś próbuje nam dać, czymś nas pocieszyć. Potrzebujemy uważności, aby nie przegapić tego. Zazwyczaj skupiamy się bardziej wtedy na samej pokusie, na walce z nią, chcemy ją przezwyciężyć i to oczywiście bardzo dobrze, słusznie, ale nie mniej ważne, właściwie o wiele ważniejsze jest to, aby odczytać w tej sytuacji Boże działanie, aby nie pominąć w tym doświadczeniu tego gestu Bożej przyjaźni, gestu upomnienia się o mnie, o moją relację z Panem. W jaki sposób Pan Jezus próbuje o nas zawalczyć teraz, w te dni, podczas Wielkiego Tygodnia? Jezus walczy o nas na krzyżu. Możemy sporo przegapić, jeśli pochłoną nas przygotowania do świąt za bardzo, sprzątanie, zakupy, jeśli nie poświęcimy wystarczającej ilości czasu modlitwie, możemy naprawdę nie zauważyć tych gestów Bożej przyjaźni. Pan Jezus nawet w największym cierpieniu nie skupia się na sobie. Cały czas myśli o nas, zależy Mu na nas. Dlatego nie żałujmy Mu czasu w te dni. Bądźmy skupieni na Jego sprawach. Bądźmy jak święty Jan dzisiaj, który wie dokładnie, o co Jezusowi chodzi. Nie tylko słyszy Jego słowa, ale je rozumie. Apostołowie nie wiedzą, kto zdradzi Pana. Nawet Piotr jest zaskoczony całą tą sytuacją, dość zdezorientowany i prosi Jana, aby to on zapytał Jezusa. Ciekawe, ciekawe, że żaden z uczniów nie chce pytać sam. Może dlatego, że każdy z nich miał coś na sumieniu wtedy. Tylko Jan jest czysty, dlatego bez skrępowania spoczywa na piersi Pana Jezusa, dlatego rozumie Jego słowa, właściwie odczytuje intencje Pana, nie przeinacza niczego, słyszy właściwie. WybieramBoga wtedy, gdy ufam Mu bardziej niż moim lękom, gdy bez obaw mówię Mu o wszystkim jak najlepszemu przyjacielowi, gdy pozwalam sobie na taką swobodę, na taką bliskość, jaką dzisiaj pokazuje nam święty Jan.
Panie Jezu, wiem, że Ty zawsze o mnie walczysz. Wzruszasz się na samą myśl o tym, że mógłbyś mnie stracić. Daj mi, proszę, taką czystość serca, dzięki której zawsze będę czuł się przy Tobie swobodnie i pewnie i o nic nie będę lękał się Cię zapytać. Amen.